Tomaszowskie Koło Towarzystwa Pomocy im. Świętego Brata Alberta włączyło się w ogólnopolską kampanię Pomagamy ze smakiem, której organizatorem był zarząd główny tej organizacji. Wielki finał polegający na gotowaniu posiłku dla osób bezdomnych odbył się w ponad 50 miastach Polski. W Tomaszowie w akcję włączyli się też przedstawiciele władz miasta i lokalnych instytucji.
Jest to akcja skierowana przede wszystkim, żeby podkreślić, że Towarzystwo Świętego Brata Alberta w tym roku obchodzi 35-lecie swojej działalności, ale też żeby podkreślić, że wszystkim nam zależy na osobach bezdomnych, że oni, którzy gdzieś w życiu zabłądzili, stali się osobami bezdomnymi, wykluczonymi społecznie, nie są odrzucani przez społeczeństwo, że wszystkim nam, a szczególnie władzom, zależy na ich dobru.
Organizatorzy akcji przygotowali dla bezdomnych kapuśniak i dusichę. Z posiłku skorzystało ponad 40 podopiecznych tomaszowskiego schroniska oraz znajdującej się przy nim całodobowej ogrzewalni. Ponieważ rozpoczął się sezon zimowy, obie formy schronienia cieszą się ogromnym zainteresowaniem osób, które nie posiadają własnego dachu nad głową. Mogą tu skorzystać nie tylko z noclegu i ciepłego posiłku, ale też umyć się i dostać czystą odzież.
W schronisku nie ma już wolnych miejsc, ale w ogrzewalni zawsze przyjmiemy każdą osobę, nie zostawimy nikogo bez pomocy.
Co potrzebujecie na zimę?
Na zimę najbardziej potrzebujemy odzież, tak jak zwykle. Już apelowałam do społeczeństwa, jeszcze raz ten apel powtarzam, że jeśli macie Państwo odzież męską, najważniejsze to są buty, spodnie i kurtki i bielizna osobista, bardzo chętnie przyjmiemy.
Pani prezydent, jak się pani obiera?
Troszeczkę tępe noże, to chciałabym zaznaczyć, ale wszystkim nam idzie bardzo dobrze. Połowa worka ziemniaków już obrana, druga połowa przed nami. Jestem przekonana, że dusicha będzie wyśmienita.
Kto w domu na co dzień obiera ziemniaki u pani prezydent? Czy pani też to robi sama?
Mam bardzo małą praktykę w tym zakresie, <laughs> ale rzeczywiście, jeżeli istnieje konieczność obrania ziemniaków, czy nie, to ja. <laughs>
Panie komendancie, który to raz pan obiera ziemniaki?
Nie potrafię powiedzieć, który, ale na pewno nie pierwszy raz, także coś tam potrafię, no.
Czy w domu pan pomaga żonie?
Jeżeli jest taka potrzeba, z przyjemnością.
W kuchni zawsze pan służy pomocą?
Myślę, że czasami zdarza mi się jakaś pomoc.
A tutaj jak się obiera? Czy będzie pan degustował również?
Jeżeli tylko będzie taka okoliczność, skorzystam.
Podobno tępe noże macie.
Mój wyjątkowo jest nietępy.
Pani Gosiu, jak pani idzie to obieranie?
Bardzo fajnie, bardzo. To jest super inicjatywa i fajnie, że jesteśmy tutaj wszyscy. No i wszyscy te ziemniaczki powoli obierzemy. Większą część mamy już za sobą, a ja od razu powiem, że mam dużą praktykę, bo to ja obieram w domu ziemniaki, więc skończymy za chwilę.
No zobaczymy, zobaczymy, bo tam macie 1/3 pojemnika tych ziemniaków.
Ale to będzie jeszcze jeden pojemnik, to my tak szybko nie skończymy, bo my tu przyszliśmy na dłużej.
A tak coś wolno wam idzie, wolno. Pani Jolu, czy to będzie zjadalne?
No mam nadzieję, słuchajcie, no, nie przyjmuję innej wersji pod uwagę. Tylko i wyłącznie, że zjadalne i pyszne, smaczne, przygotowywane w doborowym towarzystwie, także atmosfera, tak, większość atmosfera też sprzyjająca, także wszystko na plus.
Kto będzie doprawiał?
O, każdy według własnego smaku. No nie wiem, czy to dobre, no ale <laughs> co to z tego wyjdzie? Nie no, myślę, że tu się znajdzie chyba gospodyni.
Czy macie próbowacza?
No pani gospodyni będzie próbować.
Ja myślę, że tutaj panowie podopieczni tego schroniska z pewnością będą chcieli jako pierwsi skosztować tych naszych wyrobów, więc im oddamy prym w tym zakresie.
Jakie będą przyprawy używane dzisiaj do tej dusichy?
O, to trzeba zapytać głównego kucharza. My tutaj tylko obieramy <laughs> pomoc w kuchni, także nie wiem.
Pani Wando, mąka musi być jakaś.
Mąka. Panie kucharzu, co będzie?
Zupa ugotowana z kapusty kiszonej, z kaszą manną, z przyprawami, czyli wegetą, czyli majerankiem. To będzie też zaprawione trochę mąką. Do tego będzie staropolska dusicha, czyli ziemniaki zagęszczone mąką, okraszone skwareczkami.
Co się pan tak czai z tym obieraniem?
Dlaczego się czaję? Staram się jak mogę. U mnie akurat w domu moja żona gra pierwsze skrzypce, jeżeli chodzi o gotowanie. Ja tylko jestem pomocą, ale tutaj jakoś myślę, że sobie radzę.
Pan zmywa chociaż w kuchni?
Nie no, oczywiście, posiadam zmywarkę, ale jak najbardziej nie zawsze urządzenia zastąpią pracę rąk ludzkich. Także zmywam.
Przyjemna praca w kuchni?
Nie no, oczywiście, no tak jak moi przedmówcy, w takim towarzystwie to można cały dzień obierać. I nie tylko.
A jak żona usłyszy, co pan mówi, czy to jest prawda?
Nie, no oczywiście, no, tak jak mówię, no u mnie żona gotuje i naprawdę dobrze gotuje, także myślę, że może mnie po takiej akcji w telewizji dogonić do paru domowych prac, także...
Zagoni w domu na pewno.